Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek14krk, a dzisiaj sobie zagramy Iden Vursio na bohaterach i złoczyńcach. To jest okrutność. Okrutność. Iden Vursio to jest okrutność. Także będziemy <laughs> okrutni dzisiaj, bo będziemy używać Iden Vursio. O kurde, boski Iden Vursio. To jest toxic, to jest gówno, to jest najwyższej rangi. A to jeszcze większe gówno, bo jest kulka plus jeszcze fin. Więc w sumie...
Dzisiejsze zawody to próba siły woli i blasterów, i mieczy świetlnych, i błyskawic, i wszystkiego, czym można okaleczyć wroga.
Mamy ciężką broń!
Okej. Kurde! Zasłonił mi swoim łbem głupim.
Bohaterowie sprowadzili pokój na swoją pierwszą ofiarę.
Droidzie, neutralizacja!
Nieczyste zagrywki opłaciły się ciemnej stronie.
Neutralizacja. Sukinsyna.
Traccie czujności.
Kogo tam macie?
Pora im rozjaśnić w głowach!
Ha!
Obejmuje prowadzenie.
Ha, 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 ha. No i co, kurde? Proszę bardzo. Jeszcze więcej. Jeszcze więcej kulek. Tak jest. Dobra. Czas się wycofać na chwilę.
Bądźcie czujni.
Ha. Proszę bardzo, jeszcze więcej kulek. Więcej, proszę bardzo, więcej kulek. Tak jest. <laughs> O,
Skupić się na zadaniu.
kurde! Zabili mnie. Oni mają za dużą redukcję obrażeń, jak mają tego Fina. Ale się pozbędziemy go.
Mamy ciężką broń!
Kurde.
Pora im rozjaśnić w głowach!
Rozjaśnijmy im.
Już myślałem, że ktoś idzie do mnie. Żeby mi wpierdzielić. Aha, i ten gościu idzie na mnie, super. Zajebiście.
Ignorancji jest wiedza.
Okej. Trzeba Fina się pozbyć, bo Finn im robi zasłonę.
Jakoś dzisiaj.
Kurde! Fina się trzeba pozbyć, Fina.
Masz cel!
Okej. Okej. Cyk. Elegancko, teraz na Fina. Idziemy na Fina! Rozpierdzielić Fina! <laughs> Cyk. Elegancko, tak jak ma być. Mhm. Okej.
Frontalny atak!
Cyk. I kuleczki.
Ukrywają się. Jaka w tym przyjemność?
I kuleczki piękne. Tak jest. Lubicie kuleczki? W poprzedniej rundzie mieliście kuleczki, to ja wam też dam kuleczki. Kurde, piękne kuleczki, nie? Świetne są kuleczki. Lubicie pewnie kuleczki.
Osłaniaj mnie!
Pewnie lubicie. Lubicie kuleczki, lubicie.
Uwierz ci!
Aha, i co, lubisz kuleczki? Lubisz kuleczki, pewnie, że lubisz. Pewnie, kto by nie lubił kuleczek? Kurde. Ja pierdzielę. Lubicie kuleczki, tak, dobrze. <laughs> Kurde! No! <laughs> Kurde. Co za czubek. Ja pierdzielę. Lubicie kuleczki? Pewnie lubicie kuleczki, takie fajne.
Mamy ciężką broń!
Cel zezłomowany? Kto to powiedział? Kurde, spierdzielił mi. Co za ciul, głupi.
Lubisz kuleczki, Finek? Lubisz pewnie, że kuleczki. Kuleczki są bardzo pyszne, zdrowe, kurde, kuleczki, tak. <laughs> Dobrze. Dobrze. Kurde, świetnie. Zajebiście. Mam wysoką pozycję, Obi-Wanie. Obi-Wanie, kurde. Gdzie moje kuleczki są? Gdzie moje kuleczki? Chyba w dupie. W dupie oczywiście są moje kuleczki.
Przygotować blastery! Czas.
Dobra. Noż kurde! <laughs> Kurde. Łatwiutko. O ty gnoju! Zapyziały, kuźwa! Się respisz tutaj! Ty, kurde, gnoju jeden. Ścierwo.
Wszyscy spłoniecie.
Masz kuleczki! Piękne kuleczki, dobre kuleczki. <laughs> Kurde. Uwielbiasz te kuleczki, co nie? Kurde. Dobra, <laughs> haha, więcej kuleczek. O kurde, ten cholerny ciul zapyziały. Cały czas to samo, cały czas to samo.
Pora im rozjaśnić słowa.
Wysnajpimy go.
Droidzie, neutralizacja!
Fajnie, fajnie mój droid gówno zrobi, fajnie. Mhm. Dobra. Tak czy siak easy. Napiszemy już im, żeby się zesrali dosadnie.
Pokłoń się przed swoim imperatorem.
O.
Droidzie, porazić wroga!
A, nie poraził mój droid nawet. Super, dobrze wiedzieć. Pora go wykończyć gnoja. Ha!
Z wojskową
Pomścić imperatora, ez. Łatwiutko. Łatwiutko z wami. Ez. <laughs> Kurde. <laughs> Na kucaka ich porobiłem, na kucaka. XD. Bywajcie.